Ściana płaczu. Przez tysiąc dziewięćset lat rzucali szlochem o ścianę. Więc im wzniesiono cztery ściany płaczu i w czterech ścianach zgładzono dokładnie płacz wszystek i płacz tego płaczu i łzę dziesiątą po Jankielu do ostatniego pokolenia łez. Więc jeszcze kret nosi żałobę i budzi kretowiska wyrzuty ziemi.
W księdze bezdzietnej, na stryżku bóżnicy, jako w ulu pustym, w każdej zgłosce Jahwe milczy na wieki. Litera nosi Boga, już się nie szamoce, zamknięta wiekuiście w kształcie, nie w znaczeniu. Cisza wertuje jak woskowe karty obrębione popiołem, przeocza znak jałowy, ich daremny miód, ich słowo nad słowami, z wyrwanym językiem ognia.